Kukirin to marka, która w tym roku zrobiła trochę zamieszania na polskim rynku, głównie wypuszczając dwa nowe modele. Jednosilnikowy i bardzo dobrze wykonany G dwa Max o mocy tysiąc watów oraz jego większy i silniejszy brat G trzy Pro o mocy dwa razy tysiąc dwieście watów. W naszym sklepie są to jedne z hulajnóg, które wzbudzają na-, największe zainteresowanie. A obecnie na polski rynek wchodzą dwa nowe modele, G cztery i G cztery Pro. Przed sobą mam G cztery i tym razem zaczniemy od unboxingu. Tym modelem Kukirin stworzył hulajnogę, którą ciężko porównać mi do czegokolwiek wcześniej. Jest to sprzęt z jedenastocalowymi, bardzo szerokimi kołami i dość agresywnym wyglądzie, ale tylko z jednym silnikiem umieszczonym w tylnym kole. A że nie znalazłem żadnej recenzji na polskim YouTubie odnośnie tego modelu, więc postanowiłem nagrać swoją. Zacznijmy więc od początku. Jeden silnik o mocy dwa tysiące watów umieszczony w tylnym kole, bateria sześćdziesiąt woltów o pojemności dwadzieścia amperogodzin. Konstrukcja ramy oraz sztyca kierownicy wykonana jest z grubej blachy, co daje jej surowy i jednocześnie agresywny design. Hamulce tarczowe, niestety na lince, ale jakoś dają radę. Zawieszenie sprężynowe typu C, dodam, że bardzo sztywne. Wydaje mi się, że da się je wyregulować. Na razie nie miałem okazji tego sprawdzić. Wyświetlacz umieszczony centralnie na kierownicy, połączony ze światłem przednim. A na wyświetlaczu mamy podświetlone logo Kukirin, aktualny przebieg, podświetlony jeden z trybów jazdy. Wyświetlacz jest dotykowy i możemy zmienić w nim kilka podstawowych parametrów, takich jak z wyświetlacza lub przyciskiem zasilania. Możemy na przykład włączyć światło, tryb jazdy Eco, Sport i Race. Możemy zmienić odczyt przebiegu i prędkości z mil na kilometry lub odwrotnie. Przytrzymując ikonkę Set zmieniamy start od zera lub od odepchnięcia. Kukirina można też włączyć przekręcając kluczyk i po prostu pchając ją do przodu. Wtedy uruchamia się sama. Maksymalna prędkość, jaką udało mi się uzyskać, to sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Co prawda rozpędzałem się do niej chyba ze dwa tygodnie, ale wydaje mi się, że jest prawdziwa. Mimo że nie miałem okazji potwierdzić tego G P S-em. Warto też wspomnieć, że G cztery ma manetkę kciukową, ale zbudowaną w ten sposób, że można używać jej jak manetki w motorze, czyli po prostu przekręcając.
Starałem się przetestować hulajnogę w różnych warunkach i zdecydowanie stwierdzam, że dużo lepiej spisuje się na mocno utwardzonej nawierzchni, takiej jak asfaltowe ścieżki rowerowe, kostka, chodnik lub ewentualnie mocno ubita droga leśna. I to pewnie dlatego producent zdecydował się na założenie opon typowo szosowych. Producenci ostatnio prześcigają się w tworzeniu małych hulajnóg, coraz szybszych, mocniejszych i często dwusilnikowych. W przypadku tego modelu Kukirin poszedł w zupełnie innym kierunku. Stworzył dużą, agresywnie wyglądającą hulajnogę, która co prawda rozpędza się do siedemdziesięciu na godzinę, ale nie jest specjalnie porywcza, bardzo łatwo ją opanować i nawet początkujący dadzą sobie z nią radę. Muszę też wspomnieć, że G cztery na dzień dzisiejszy oscyluje w przedziale cenowym w granicach czterech tysięcy złotych i wydaje mi się, że będzie biła na głowę większą część hulajnóg z tego segmentu cenowego. Warto też wspomnieć, że G cztery ma dedykowaną aplikację na telefon, której niestety nie miałem okazji wypróbować, ale postaram się wrzucić w najbliższym czasie jakieś rolki na swoim kanale lub na Instagramie. Komu bym ją polecił? Na pewno komuś, kto szuka hulajnogi z segmentu tych większych, ale nie chce zwyda-, wydawać zbyt dużej kasy i nie podchodzą mu mocne, dwusilnikowe i bardzo porywcze hulajnogi. Dlatego uważam, że Kukirin G cztery na pewno wzbudzi spore zainteresowanie i znajdzie swoje miejsce na rynku. Z mojej strony to tyle. Jeśli macie jakieś pytania lub sugestie, ewentualnie chcielibyście się podzielić swoimi wrażeniami, to zapraszam do komentowania.